Wygrać, czego w Zakopanem nikt nie dokonał. Tak jak nikt nie wygrywał 3 lata z rzędu, a on 20-latek już to zrobił wczoraj, 30 zwycięstwo, ale patrzmy, on jedyny chyba teraz jeszcze może mu zagrozić. Simon Ammann, jakie są warunki? Rzucił się trochę na narty, przez to płasko, płasko, ale też daleko, z pięknym wypadem. Ależ to jest niesamowity charakter sportowy. Jak on nam tworzy widowisko. 140,5! 140,5! Nowy rekord Simi!
W locie pozwolić nie może. No ale ciekaw jestem tego skoku Ammanna. O proszę, daleko, bardzo daleko, bardzo dobry skok Simona Ammanna. 106 metrów. No więc rekord pozostaje w Szwajcarii. Gregor Deschwanden cieszył się tym rekordem przez około pół godziny, może troszeczkę więcej, no bo przeraźliwie długo trwa ta pierwsza seria konkursowa. A Ammann ląduje na 106 metrze. Ląduje na dwie nogi, przysiada na tyłach, więc noty.
Simon Ammann.
No, właściwie tylko tego zwycięstwa w całym turnieju czterech skoczni brakuje mu do wielkiej kolekcji sportowej.
No i popatrzmy, Ammann już w powietrzu. Teraz czy ta wysokość jest odpowiednia? Jak daleko poszybuje Ammann? Ammann, kłopoty przy lądowaniu. Odległość dobra, ale to lądowanie. No i poczekajmy, 137,5 metra, pół metra dalej niż Thomas Morgenstern. To jest jak na razie najdłuższy. Nieco ponad 4 metry, 141 metrów, by pokonać Severina Freunda. Dobre warunki, wieje pod narty. Jak poszybuje Ammann, ależ poszybował daleko. Niewiarygodny, on zawsze skacze tyle, ile trzeba. To jest naprawdę wielka klasa i to jest cecha wielkiego mistrza. 135,5 metra, teraz 144 metry, a więc 4 metry dalej niż Eisenbichler.
Ze Szwajcarii. No i zobaczymy, jak w tych warunkach poradzi sobie czterokrotny mistrz olimpijski. Stabilna sylwetka w locie i zdecydowanie najdłuższy skok. Dotąd oglądaliśmy wreszcie, dotąd.
Raus für diesen ersten Durchgang 131 Meter.